Spać do tej pory należy mu się porządna nauczka. Jest niedziela, zgoda, ale wszystko ma swoje granice. Zostań tam i śpij, jeśli chcesz. Ktoś dzwoni, pewnie Josiko. Muszę natychmiast posprzątać. Szpiochu! Ratunku! Mamy gości, pomóż mi zamieść podłogę, weźmy o tyle. To ty Rini, witaj! Co słychać Irniusiu? Kabu jesteś w obuzach jak zawsze, nigdy się nie zmienisz. Wybacz czarodziejko, nie wiedziałem. Żadnych przeprosin, Hunz Gdy wrócę do krainy czarów, opowiem wszystko królowi. Leni, czy to ty dzwoniłaś do drzwi? Ja, ale ponieważ nikt nie otwierał, weszłam sama. Tak przypuszczałam. Dlaczego przybyłaś? Chciałam Cię prosić o pomoc. Patrzcie ją. Chodzi mi o to, właśnie po nią przyszłam. Pomiatwy? Muszę zdobyć nasiona sorgo. Przecież w krainie czarów zawsze były doskonałe miotły. Niestety ostatnio zaczęło ich brakować. Za kilka lat w ogóle znikną, jeżeli nie zaczniemy działać. A ty bez miotły czujesz się jak bez ręki, prawda? Ale dlaczego wysłano właśnie ciebie? Może dlatego, że wkrótce wyjdę za mąż. Świetnie, a za kogo? Za jednego z szatanów. Odważna jesteś, tylko co to ma wspólnego z miotłami? Jego rodzina od wielu pokoleń zarządza wielkim magazynem miotem. Nie będę mogła wyjść za niego, jeśli nie zdobędę tych nasion. Teraz rozumiem. Teraz popłaczę się ze wzruszenia. Kabu, obecny? Nie wiem, czy o tej porze roku są do zdobycia. Tylko mi nie mów, że na ziemi miotły zastąpiono odkurzaczami. Nie, wszystkie. Niektóre panie jeszcze używają motył, bo elektryczność jest za droga Załatwię ci te nasiona, ale musisz powiedzieć królowi, że jestem bardzo grzecznym chłopcem Odchodzi Yoshiko, powie mi, że jesteś moją kuzynką Doskonale Co mi przyniosłeś? Przedstawiam się moją koleżankę z klasy Yoshiko A to moja kuzynka Rini Bardzo mi przyjemnie, dziękuję Miło Cię poznać Ci trzej chłopcy to bracia Yoshiko i serdeczni przyjaciele Kabu Cześć Nie umiecie się przywitać grzeczniej? Jesteśmy oczarowani Jesteście mili i dobrze wychowani Kabu, bierz z nich przykład Miotły, masz rację, prawie zapomniałam, chodzi o nasiona. Niestety, ta jest z bambusa. Ta też niedobra. Przecież to nie sorgo. A co powiesz o tej? na coś grabie głuptaście. Trzymaj Zupełnie zwariował. Ty mogę najwyżej wyczyścić ci uszy. Przepraszam, czego szukacie? Teraz ci wytłumaczę. Nasza Rini lata za miotłą. Chciałam powiedzieć, Rini studiuje na uniwersytecie i przeprowadza badania na temat astrologii. Dlatego też zbiera informacje o miotłach używanych przez czarownice. Stąd szukamy miotę z sorb. Ale bzdury! Czarownice! Miotły! Cicho! Rini studiuje na uniwersytecie. Astronomia musi być bardzo trudna. Astrologia, Astrologia a nie astronomia, dlatego te mioty. Nie przypuszczałam, że badania uniwersyteckie bywają takie głupie. Chciałam powiedzieć skomplikowane. W dzisiejszych czasach nikt już nie sprzedaje mioty w sormu. Więc gdzie możemy je znaleźć? Cicho! Poczytajcie sobie. Spytaj su ona ona dużo wie. Racja, spróbujmy. Kabu, mam teraz latać jak głupi i szukać sumire? Świetnie się domyśliłeś. Tylko nie myślcie, że będę waszym wołem roboczym. I mam to powiedzieć królowi? No już dobrze, mężczyzna zawsze siedzi pod pantoflem. Nie ma marudź, wykonuj polecenia. Księżniczka zmienia się w łabędzia i leci do kraju księcia. Bardzo chciałbym umieć czarować. Ja też, ja. Chciałbym być czarodziejem. Co za głupstwa. Kanta, przestań fantazjować. Ja uważam, że to nie tylko fantazja. Gdybym był czarownikiem, zniknąłbym, a ja bym latał. Chcecie to zobaczyć? Uważaj. Wiem, my tak żartujemy. Zaczynam się martwić. Obawiam się, że na ziemi nie znajdę już dobrych miotów z sorgo. Chodź spokojna, na pewno Sumire je znajdzie. Wszystko będzie dobrze. Nie martw się. Jest Sumirem. Dziękuję. Nie rozumiem, dlaczego Kabo mówił mi całą drogę o miotłach z sorgo. Wiesz, gdzie możemy je znaleźć? Jedną chwileczkę. Zaraz. So, so. Soku, sonda, sonet, sorbet. Jest, sorgo. Dalej, czytaj. Dzikie sorgo rośnie przeważnie na ziemiach trudnych do uprawy. Można je znaleźć przede wszystkim w Tybecie. W Tybecie? Chodzi chyba o nazwę rasy angielskich psów. Nie u... Tak się nazywa pewien bardzo daleki kraj. Byłaś tam kiedyś? Nigdy. Tak daleko, że nie dostanę się tam w kilka godzin? Ależ skąd? Nie kilka godzin, a kilka dni. Ale nie potrzeba jechać do Tybetu. Myślę, że Sorgo kupimy w którymś z domów towarowych. Racja, tam sprzedają wszystkie rodzaje to, Spróbujmy. Kabu! Rozumiem, znowu ja. Tylko nie łaźcie za mną. Najwyższy czas, żeby coś wreszcie znaleźć. Właśnie miotły są najważniejsze. Jak to miotły są najważniejsze? Mówimy o badaniach naukowych w dziedzinie astrologii. Daruj, zapomniała. W domach towarowych zabrakło miotył. Badania naukowe muszą być bardzo skomplikowane. Chyba porzucę myśl do studiowania biologii na uniwersytecie. Jeśli nie znajdziesz tutaj sorgo, musisz udać się do Tybetu. Do ślubu brakuje dwóch dni, to znaczy do zakończenia badań. Muszę lecieć natychmiast. Natychmiast? A czym? Oczywiście pierwszą okazją, to znaczy najbliższym samolotem. Gdyby tak można było użyć czarów... Użyć czarów? Nie zwracaj na nich uwagi. Niestety czary nie istnieją. Mogę już wrócić do domu? Wybacz, Umire, przepraszam za kłopot. Żaden kłopot, tylko że przerwałam naukę. Ja też muszę iść. Ruszajcie się dzieciaki, dalej. Rozmowa z istotami ludzkimi męczy i denerwuje. Tylko na początku, potem można się przyzwyczaić. Powinnaś natychmiast udać się do Tybetu. Masz jakąś mapę? Proszę. Gdzie leży Tybet? Tutaj. Masz tam lecę. Zniknęła, użyła czarów. Chwileczkę. Rini, rini, czarownica, rini, rini, rini znaczary. Chwileczkę, poczekajcie. Kabu, nieszczęście. Tonkiti, Kanta i Cintae widzieli, jak Rini zniknęła z tego pokoju. Co teraz zrobimy? Nic nie możemy poradzić. Będziemy musieli wrócić do Krainy Czarów. Nie chcę tam wracać. Nie poddam się. Chyba osoby starsze i bardziej doświadczone mogłyby nam pomóc. Trzeba porozmawiać z babcią. Strata czasu. Ostatnio bardzo się zestarzała. Zgoda, ale i tak posiada najwyższą wiedzę w dziedzinie czarów. Babciu... Wiem wszystko. Powinniście przed upływem godziny i trzech minut chwytać tych chłopców i trzy razy posypać im głowy pieprzem. W ten sposób zapomną o wszystkim. Dziękuję, babciu. Słyszałeś, kabu? Miejmy nadzieję, że zadziała. Że się uda. Ludzie, ale po co? Przyjaciółka sali jest czarownicą, prawdziwą wróżką, trzeba powiedzieć Yoshiko. Poczekajcie. To kabu chciałby nas zatrzymać w nogi. Przykrość. Ja też włączę się do pościgu. Przyjadę przed nimi i zaczekam przed ich domem. Josiko, sensacja, Josiko, sensacyjna wiadomość. Dziwny pies w majtkach. Moment Odpowiednia chwila, żeby ich posypać pieprzem. Zapomniałem, że psy nie posługują się rękami. Myślę coś lepszego. Jestem na miejscu. Cześć, Yoshiko. Patrz, jaki wspaniały samochód. Skąd go masz? Dasz poprowadzić setką? Trojaczki wróciły? Jeszcze nie. Pewnie bawią się z kabu. Siadaj. Na pewno umiesz prowadzić? Boję się wypadku. Pytasz córkę taksówkarza i wnuczkę kierowcy ciężarówek. Ale to samochód wyścigowy. Co? Boję się, lepiej wysiądę. Kabu, wiejemy. ale co ma w łapie? Pudziałko z kościastkami, chce nam je dać. To jakaś lipa, oszustwo, pułapka w nogi. Dzisiaj nic mi się nie udaje. Na pomoc, nie mogę się zatrzymać. Hamulce wysiadły. Pomocy Muszę się zatrzymać. O ja, nieszczęśliwa ratunku! Ai, Trzeba przepłynąć rzekę. Zrobi się. Żegnaj okrutny świecie. Natychmiast muszę coś zrobić. W samochodzie stój! Całe szczęście. Samochód się zatrzymał. Może to sen? Ale przecież nie śnie. Viva! Wiwat. Żyje. Co się dzieje z sali? Sali, nic ci nie jest? Nie, dziękuję. Kabu, pospiesz się. Dostało pół godziny. Pół godziny do czego? Zapomniałeś? Prawda, hiepsz. Wiadomość o wróżce. Zrobiłem słoiki. Ten jest dobry. W sali jest czarownica. Musimy powiedzieć to Josziko. Co on wyczynia? Łapać go! W nogi, Na pomoc! Dalej się kłócą. Znów muszę im nawymyślać. Przestańcie, dosyć! Dlaczego gonicie kabu? Tak naprawdę to zapomniałem. Nie pamiętam. Ja też nie. Nie poznaję Was. Pogłupieliście? Pogłupieliśmy? Wyobrażasz nas? Idioci! Przedstawiłam Ci całą sprawę. Wyobrażasz sobie, jakie zamieszanie? Straciliście tylko czas i energię. Dlaczego? W dziedzinie czarów też zaszły korzystne zmiany. Obecnie nawet jeśli ludzie zobaczą nas przy pracy, nic złego się nie dzieje. Nie rozumiem. W chwili, gdy zaczynają tym rozmawiać z innymi, zapominają wszystko, jakby niczego nie widzieli i nie słyszeli. Naprawdę? A myśmy się tak namęczyli. Kto wam poradzi użyć pieprzu? Nasza babcia. Nadchodzi. Szczypie mnie w nosie. Ja w każdym razie jestem zadowolona. W tybecie znalazłam nasiona, o które mi chodziło. Bardzo się cieszę. Dziękuję. A razem zabierze sobą męża. Babciu, co się stało? Chyba złapałam porządną grypę Nie wiedziałem, że pieprz tak działa na hehe, Więc to ty Przebacz Zaraz ci pokażę Miotła Przestań babciu, już nie będę Dziękuję babciu, zasłużył na to Przydam się lanie Wszyscy wyżywacie się na mnie, bo jestem malutki. Wersja polska studio publishing.